Słuchajcie, dzisiaj wstaję rano, 9 rano i słuchajcie, w pewnym momencie kolega mówi mi: ej ty, patrz, masz 100 subskrypcji. Ja co? Naprawdę? Teraz słuchajcie, patrzę na licznik, już 101, rano o 9 było 100. Ja, słuchajcie, nie wierzę. To, co wy robicie, to jest naprawdę. Więc z tej okazji, że jest 101 subskrypcji, no to na 100 subskrypcji oczywiście będzie specjał. Tylko pytanie, co ze specjalem? No właśnie, no to będzie dla was niespodzianka. Ja teraz nagrywam w ogóle jest 10, nie, jest 15:46, ja w ogóle nie mam czasu, bo już za chwilę gdzieś muszę iść, więc szybko po prostu nagrywam ten film, że jutro, bo dzisiaj naprawdę nie mam czasu, jutro zabieram się do nagrywania specjału, jutro nagrywam specjał i za 3 dni, no 2-3 dni około, będziecie mieli już specjał. Specjał podzieliłem na 3 części, więc obejrzcie koniecznie. I dobrze, to by było, słuchajcie, tyle na tyle. Ja po prostu, no muszę ochłonąć i muszę to jak najszybciej dać. To jest taka po prostu szybka informacja, a specjał będzie jutro. Więc znaczy jutro nagrywam, czyli za 2-3 dni. Myślę, że pierwsza część już będzie. Więc do usłyszenia w specjale, a potem już w następnych filmach. To dzięki i do usłyszenia. Cześć!